Dzień dobry, z tej strony Konrad Czarnecki, a to jest drugi odcinek z cyklu poświęconego tematowi aktywizacji młodzieży. Cykl organizuje Fundacja Generacja Innowacji. A dzisiaj w studiu jest ze mną Julia Wierzgała, aktywistka i radna młodzieżowa z Młodzieżowej Rady Dzielnicy Ursus w Warszawie. Cześć.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Cieszę się, że będziemy mogli pogadać. Tak jak wspomniałem, jesteś młodzieżową radną, angażujesz się też zapewne w inne projekty, ale no, najlepiej będzie, jak sama powiesz parę słów o tym.
Oczywiście, więc jestem radną w Radzie Młodzieżowej w dzielnicy Ursus. Dodatkowo bardzo mocno stawiam na rozwój, czy to siebie, czy także mojego środowiska, więc gdy mam okazję się angażować, czy po prostu udzielać, to to robię. I tak naprawdę moją pasją poza działalnością społeczną jest jeszcze malarstwo. Maluję obrazy abstrakcyjne. Za sobą mam pierwszy indywidualny wernisaż, który odbył się właśnie tutaj w Ursusie, w Domu Kultury Miś. I to tak naprawdę taki większy skrót.
I na jakim poziomie, w jakim wieku zainteresowałaś się działalnością społeczną?
Więc tak naprawdę historia sięga szkoły podstawowej, gdy miałam możliwość udzielania się w wolontariacie i angażowania się na tle szkoły. Pamiętam, jak kandydowałam niejednokrotnie do samorządu szkolnego. Jednego roku byłam przewodniczącą i tak naprawdę gdzieś od początku tak naprawdę to czułam, a w tym momencie po prostu to kontynuuję.
I czy był jakiś obszar, który od początku był dla ciebie ważny, w którym wiedziałaś, że chcesz działać właśnie społecznie? Czy to była chęć w ogóle do samego zaangażowania się w cokolwiek?
Wiesz co, wydaje mi się, że to była po prostu chęć do zaangażowania się, do robienia więcej i do tworzenia możliwości dla ludzi wokół mnie, dla tak naprawdę młodych ludzi także. No i przede wszystkim wydaje mi się, że ta wewnętrzna motywacja cały czas mnie do tego napędzała i chęć rozwoju.
No a jak zaczęła się twoja przygoda właśnie z działalnością w ramach Młodzieżowej Rady Ursusu?
Ta przygoda zaczęła się stosunkowo niedawno, ponieważ w Młodzieżowej Radzie Dzielnicy Ursus jestem tak naprawdę od kilku miesięcy. Dość spontanicznie się to wydarzyło, ale powiem szczerze, ja bardzo się cieszę, że mam taką możliwość, otaczając się ludźmi, którzy mają podobne priorytety, wartości i tak naprawdę motywację, co ja, jestem w stanie robić więcej przede wszystkim, ale gdzieś tam odnajdywać się w tym społeczeństwie osób.
Więc podsumowując, tak, było to stosunkowo niedawno, zdarzyło się to tak nagle, ale ja bardzo się cieszę, że jestem w Radzie i też wiem, że jest to miejsce, które zdecydowanie daje mi możliwości, daje mi pole do rozwoju, ale także daje pole do rozwoju wielu innym osobom i tak naprawdę całej lokalnej społeczności tutaj Ursusa i także całej Warszawy. Wydaje mi się, że gdy zaczynamy pracę, rozwój, czy to siebie, czy ludzi wokół nas, tym małym społeczeństwem jesteśmy w stanie wpływać na coraz to większe otoczenie. Także ja bardzo się cieszę, że możemy wspólnie tak dobrze wpływać.
Jakie są takie najciekawsze projekty, inicjatywy, w jakie angażujecie się właśnie w ramach działalności Młodzieżowej Rady Dzielnicy?
Wiesz co, możliwości jest tak naprawdę bardzo wiele i dla chcącego jest wiele otwartych drzwi i można się angażować. Jako młodzieżowe rady tak naprawdę wystarczy, że złożymy swój pomysł i zaangażujemy w to inne osoby i do realizacji naprawdę nie jest daleko. Jest także wiele przyznawanych na przykład grantów czy innych pomocy, które są w stanie nam przyspieszyć albo w ogóle wspomóc realizację projektów.
Czy trudno uzyskać projekt, dofinansowanie, czy jakąś inną formę wsparcia właśnie na realizację projektu w ramach działalności Rady Młodzieżowej?
Wiesz co, jest to na pewno możliwe. Wystarczy tak naprawdę przygotować odpowiedni projekt, zaangażować się w tą inicjatywę. Też warto zawsze zebrać ludzi, którzy nam w tym pomogą. Jest to możliwe, wymaga to oczywiście odrobinę czasu i czasami poświęcenia, ale jak najbardziej jest to możliwe. I ja myślę, że zdecydowanie warto, bo skoro jesteśmy osobami, które są w stanie działać, to warto to wykorzystywać. Tak naprawdę to niezależnie, czy jesteśmy w Radzie, czy nie jesteśmy w Radzie, każdy z nas może taki projekt złożyć, dostać dofinansowanie i inicjować to, co mamy w swojej wyobraźni.
No właśnie, ale wróćmy do już konkretnych przejawów waszej działalności.
Mhm.
Jakie projekty realizowaliście właśnie jako Rada Młodzieżowa?
Jasne. Jako Rada Młodzieżowa w Ursusie na pewno dbamy o to, aby w każdej ze szkół wszystko jak najbardziej w porządku tutaj prosperowało.
Chodzi o prawa ucznia, tak? I jakieś problemy po prostu społeczności młodzieżowej, tak? W ramach dzielnicy.
Wiesz co, pamiętam jak na jednym ze spotkań tutaj w Radzie Ursusa omawialiśmy stan naszych szkół i rozmawialiśmy, co jest okej, co jest na przykład do zmiany. Także tak. Jeżeli chodzi o jeszcze inne konkretne działania, to na pewno udzielamy się na piknikach czy wydarzeniach lokalnych. Zresztą niebawem takie wydarzenie będzie i jako Rada Ursusa Młodzieżowa będziemy mieli takie stoisko, na którym ludzie mogą do nas przyjść i tak naprawdę z nami porozmawiać, wziąć udział w różnych integracjach, inicjatywach. Więc to jest taki najbliższy nasz plan, ale też jest tego o wiele więcej. Tak naprawdę ten rok szkolny dopiero się zaczął, więc spotkanie będziemy mieli i na nim się wszystko dopiero wyklaruje.
A jak dokładnie wygląda ta współpraca między Młodzieżową Radą a szkołami? Czy jesteście na bieżąco w stałym kontakcie z szkołami z dzielnicy?
Tak, jesteśmy jak najbardziej na bieżąco. Sytuacja wygląda tak, że w Radzie mamy przedstawicieli z każdej szkoły w Ursusie. Tak, z każdej, dobrze pamiętam. I na bieżąco omawiamy wszystkie sytuacje. Tak naprawdę jesteśmy ze sobą w stałym kontakcie chociażby poprzez wiadomości. Także jeżeli jest jakaś sytuacja bądź coś się dzieje, to zawsze możemy do siebie napisać, zawsze się ze sobą kontaktujemy. Jeżeli są jakieś inicjatywy, wydarzenia i informacje też, które chcemy przekazać na bieżąco, to mamy oczywiście komunikatory i używamy ich po prostu.
Jasne, no czyli jest to takim też przejawem i efektem działalności zrzeszania się w ramach właśnie wokół Rady Młodzieżowej jest ta integracja osób z danej okolicy.
Tak, jest to na pewno integracja. No i też myślę, że bardzo ważna społeczność, bardzo potrzebna. I są to tak naprawdę ludzie, na których możemy polegać, ludzie, z którymi możemy wspólnie tworzyć i są to osoby, które często mają podobne wartości do naszych. I myślę, że właśnie o to chodzi, o to, aby się integrować, spotykać, tworzyć.
Czy można też jakieś przyjaźnie nowe zawiązać, poznając ludzi?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Ja pamiętam, że odkąd dołączyłam do Rady, grono moich znajomych zdecydowanie się powiększyło.
Mhm.
No a wiadomo, że środowisko, w jakim przebywamy, ma ogromne znaczenie, czy to na nas, na nasze działania.
I właśnie myślę, że warto się otaczać ludźmi, dzięki którym czujemy się lepiej, wzrastamy, przy których możemy być tak naprawdę sobą, bo też chyba o to chodzi, żebyśmy mogli być sobą.
Jeszcze na koniec chciałem cię zapytać, jakie ty masz prywatnie ambicje, cele, może długoterminowe właśnie z działalnością społeczną? Czy traktujesz to jako przygodę teraz, jeszcze kiedy jesteś w wieku szkolnym, czy masz ambicje, żeby działać w sferze właśnie społecznej też w przyszłości?
Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, ponieważ moja działalność na pewno nie będzie kończyła się na Młodzieżowej Radzie Dzielnicy Ursus, a przynajmniej nie chciałabym tego, bo ja to po prostu uwielbiam, uwielbiam się angażować, tworzyć i tak naprawdę jest to moja pasja, więc nie wyobrażam sobie bez tego życia.
Mhm.
Co dalej? Myślę, że czas pokaże. Myślę, że czas pokaże. Odpowiedzi w tym momencie nie jestem w stanie do końca podać, bo tak naprawdę kto wie, jakie drzwi przede mną się może jeszcze otworzą. Sama jestem ciekawa. Natomiast na tle moich pasji na pewno będę chciała rozwijać się artystycznie. Obrazy, wystawy, malarstwo, sztuka. Myślę, że to też na pewno mnie bardzo motywuje. Może będę łączyć te dwie działalności. Kto wie, na pewno chcę działać dla ludzi, chcę działać dla społeczeństwa, dla lepszego środowiska, dla lepszego jutra, po to, aby lepiej się żyło nam wszystkim.
Super, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Moją gościnią była Julia Wierzgała. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.